Ale troll będzie.
Łe.
Że to może...
A teraz jak podejdę? Chcesz? Spróbować go nawet coś tam?
No teraz nie...
Surprise, motherfucker.
Nie jest...
No wóz spaj do tyłu, nie?
Uf, af, uf.
Co? Jasne.
Oddzieliłem go tym, ale...
Ta mam flash, no ale to git, ja mam flasha dalej.
Pionów pewien bohater.
O! Ten Kayn tu jest.
Ten.
To ja tu podchodzę, złapiemy go jakoś, wiesz gdzie?
No właśnie nie wiem, gdzie jest ty.
O, ja go znalazłem.
Biegnę, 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 biegnę.
Zet jeszcze tu jest.
O kurwa, ja mam flasha.
Ja go stunuję.
Tak?
Kurwa, autos do chuja.
Mam stuna, mam stuna. Mordekaiser chyba jest na tym respie.
Idę topa, idę topa.
I neutralny handlarz.
On flasha nie ma jeszcze.
Daj 2 golda, zaprowadzę cię do ekspowiska bliskiego. Dobra? Ara?
Ej, ja tu lecę, ale jestem jeszcze daleko.
Dobra, dobra.
Weź go. Tego nawet nie uderzyłem. Okay. Masz smajta jeszcze?
Nie. Ale nie potrzebuję chyba. Oj, oj.
A dobra, bo ja biję klona. No co kurzyłem?
Kurwa, chciałem pomóc.
No co jest? On nie umiera w ogóle.
No mówię, on nie umiera.
Mam Heralda. Co, wchodzimy w niego?
Ta, ja w niego wchodzę. Poczekaj.
Dobra, chuj.
O kurde.
Dobra. O, wóz spalił. Okej.
Palił.
Ojej.
Boli.
Kurwa, z... Kayn. Ojej.
Wszystkich.
A, ja chciałem go jeszcze... Jak mu uciekać może.
Halo?
Dobra, nice.
Nie wiem, no to nie powinno zostać zmieniane zupełnie. Wcześniej to sekunda i ten gość powinien wyjść ze ściany.
<laughs> Ej, pod smoka będę szedł zaraz. Spoko, raczej smok dla nich, dla nas też.
Co? Myślałem, że co innego napisał yourself. <laughs>
No w sumie co?
Ulti.
Biegnę tam, ale chyba nie zdążę nawet. Draven za dużo bije, że to w ogóle Draven nie mam mythika jeszcze.
Fresh help.
<laughs> Haha, nice latara.
Kocham.
Mogę tam podejść, ale chyba nie ma po co się bić.
Monkę.
Czy chcemy się bić?
Ja muszę.
No dobra. Jak mus to mus, no co? Co poradzić mogę na to? Tristana go kurwa zabiła. Nice Tristana. Chodź tu Z. Dziwaku. O.
Też się wkurwił.
Mamerkę, mamerkę, chcesz tą Leonę? No, będzie papierowa bardzo teraz.
O kurde.
Oj, o kurwa. Asekuracja.
Akurat ten chyba twój pilar mnie zatrzymał w miejscu <laughs> i pod wieżą. Albo mnie Leona zastanowała. Chyba ta.
To Leona, bo w sensie, bo ja rzuciłem go wcześniej jakby, nie?
No tak mi się właśnie to tak dziwnie wyglądało.
Tam.
O kurwa, co on zrobił?
Monkę.
Co on zrobił?
Nie wiem, co się dzieje.
Nie wiem, zjadał na pizdę. O kurwa, nie w stronę pilar.
To był on, bo
O kurwa, co on zrobił?
Tam skaczę.
Dobra.
<clears throat> skoczył.
Siedzi na pilarze sobie, ty. Co oni tu robią? O kurwa. Oj, oj, oj. Jak niemiło. Jak kurwa niemiło.
Stunuję go. Gdzie on jest? W drugą stronę.
U mnie jest. Kurwa.
Kurde.
Ale jaja. Biję go dość mocno. Kurwa, biegnę.
Monkę.
Wukong bez ery.
Kurwa.
No <laughs> kurde, gruby jest, co nie?
Jest gruby w chuj, no. Nie idą w siebie?
Daj mi spokój. Nie. To na jest na już.
O! Nie ma erki.
Ona się jeszcze nie cofnęła.
Kurwa. Cofaj.
Łapaj. Dawaj pilar.
Nie mam, nie mam.
Pilar Bonka.
Dziaba. Dawaj, dziaba. O.
I main Draven though.
Po co mainuję Draven? Przerwać ci pojedynek?
Nie wiem, jak chcesz. Nic nie robi.
Dobra, przerwę.
Nie ma takiego bicia, synek.
<laughs> On mi damage nie zrobił, powiem full HP ty. Po bitce się mam 1v1.
O kurde.
Leona dostał ode mnie jak coś, on jest papierowa.
Aj, ten z...
Chodź tu.
Z...
O, jest i on. Który to?
Weź tu, Wukong się ogarnij. Lepiej.
Goń go, goń go.
Tak.
Który? <laughs>
Walimy turę, co? <laughs> Ja już powaliłem.
Chodź, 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 no co ogniem się wycofujesz?
<laughs>
To bo miniony idą.
Tak, tak. Patrz jak z minami, co się dzieje. Oj, oj, oj. <laughs> Przerwałem jej skok, czy mi się wydawało? Takie
Mogłeś,
Chyba ona była.
miałem wrażenie, bo Pilar został jak ten.
możesz. A tym pilarem możesz się przerwać.
Erkę mu dam, erkę mu dam. Oj, oj.
Dałem, mu dałem.
Nice. Kurde, dawaj tu. Działa. Dawaj, działa.
Daj skoczyć.
Daj skoczyć na Leonę, też tam po nie poskakać. <laughs>
<laughs>
Po kolei każdy jej skoczył.
Ty, ale wyglądała, że ona nie uciekała i jej się chyba podobała, mi się wydaje.
<laughs> Tak. <laughs> Taki <laughs> gangbang dostała.
Oj, mrozito. Jest Kane.
Biję klona wszystkim, co mam.
Oj, Leona, chodź się pizgać.
Kurde, Zeda mają.
Weź ty, Tristana.
Ma ktoś jakiegoś CCK na tego zada? Albo ja zwarduję. To cię nie lubi.
Kurde. To jest.
A on mnie też nie lubi.
Dawaj działa Tristana. <laughs> Z, dawaj działa, proszę. <laughs> Dawaj działa Tristana.
Daj skoczyć.
<laughs>
W sumie w tej grze zamiast Prowlera mogłem złożyć jednak tego Łukleż. To by mi się chyba więcej dało.
Łuk Leszek.
<laughs> Łuk leży.
<laughs> Esa.
Coś nam ostatnio idzie lepiej w te rankedy?
No, albo jak gramy we trójkę, to ramy sobie flexy ostatnio zauważyłem.
Wrażenie?
<laughs> Gorzej jak dostaniemy jakiś 36 level na DKR.
<laughs>
Średnio się gra.
I pisze, że nie gra AD carry, jak już to raczej tego i Ziggsa odpala.
Ja nadaję Threshowi, sorry chłopaki, bo jest zajebisty.
No ładnie, tak, to prawda, też mu dałem. Te hooki, te rafy i w ogóle ten.
A dam Panteonowi.
Widział, co się dzieje na mapie.
Bo roamuję.
Ja full tank, największy damage, to dwa razy większy z wszystkich i nikt nie wspomni nic. <laughs> 26 killi, 15 asyst. Przy 41 killach brałem udział. A wy co? Thresh lepszy? Nie no, support jest tak niedoceniana rola, co nie?
Nie no, mnie tyle razy uratował, że
Nie.